Jezu, patrz, jak ona tą reblę robi.
Da się pomalować?
Da się.
Ty, no i co?
A kogo to interesuje?
Fajnie wygląda.
Mnie na przykład nie.
Dobra, ale kiedy? Powiedz kiedy.
Szkoda, że to światło jest chujowe.
No co, nie powiesz?
Ale co kiedy jesteś jebanym Sebiksem?
Kiedy o to pytałem?
Twój kolega pytał.
Nie, mój kolega nie, on nic nie pytał.
Najładniejszą reblę. Tyle usłyszałem.
No to było pytanie, powiedział, że ma najładniejszą reblę, a nie, że się ciebie pyta.
Ale mnie to nie interesuje.
No spoko, on gadał do mnie, nie do ciebie może, co? Nie wiem, zastanów się.
A na chuj A na chuj podbiega i czy takie coś mówi. Jak mnie to nie interesuje.
O, ale tamten czerwony chyba najlepszy był.
Dobrze, ale on tak nie gadał do ciebie.
O ten, o ten.
A to po co tutaj podbiega?
No, dawaj ten.
A, no to zapomniałem, to jest teren prywatny twój, no tak.
Tak, no. Do czerwonej linii.
Kurwa, sorry, zapomnieliśmy. Do czerwonej linii?
Dobra, daj mi dowód.
Tak jak u Balasów.
Jest to jakiś mechanik? Ej, Ben, to ty jesteś?
Nie,
Ben, wariacie.
Bruda cymysy.
228.
Inny ban.
W każdym bądź razie tam ten łeb chce też tuning tam po drugiej stronie.
228.
Nie denerwuj, kurwa, bo cię Rebeka rozpierdoli. Z klucza.
Tak, taki cwany jesteś, że zobaczymy, kto kogo rozjebie. Brudas potwierdzony, już się nawet nie pytaj, czy tak, czy nie.
Tell the feeling like I'm trapped in my damn mind. Tell the feeling like I'm rapping a damn lie. Tell the
Co?
Kurwa jebana.
Halo. Lecę po 6 na 6, tylko kurwa nie działa, ty. Momencik, idę po pita, że... To wyjmuj konten... O! Mechanik, mechanik! Weź mi karę napraw szybko, dam ci dwa koła przelewem. Weź mi to napraw. Poleci dwa koła przelewem z bo... Patryk.
Już.
Idź pilnuj tamtych. Mam. Idź pilnuj, czy tam ci nie wyjeżdżają.
Nie wiem co. To.
Nie, nie.
Czekaj, ci to wepchnę. Ty wsiadaj tam, wsiądź do tego. Wsiądź do tamtego. Odsuń się, brudas. Ale ja ci go wepchnę. Wjechałem ziomka, żeby nie musiał pchać.
Mhm.
Może pani zobaczyć na tył, czy pani też pognieciony tył?
I chodź na chwilę. Dobra, jednak X. Przepraszam. Przepraszam.
Madzia, Madzia.
Przepraszam. Przepraszam. Jezu, jeszcze mi kole mi pod koła wchodzi, no nie wiem. Odsuńcie się, chcę wyjechać.
Jebij kurwa gównem.
Co ty powiedziałeś tym cwanem jebanym?
A co chciałeś? Co chciałeś?
Ty zaraz ci zawołam.
Kurwa więcej. No i co, czekacie na mnie? No tylko wy mnie kurwa stuknij. Ale masz drugą bramę, idioto jebane. A ja chcę tutaj stać. Ja chcę tutaj stać.
Jedziesz tym brudasem. Tak cwany jesteś? Dobra. Gabla.
Poddaj się, poddaj się.
Nie no kurwa, na miałem odpierdalacie, ludzie!
Poddaj się, poddaj się. Poddaj się, łapy podnoś, łapy podnoś, łapy podnoś.
Ale ty wakacje?
Pobijaj go, bo nie wiem, co będzie, nie wiem.
Ale źle to się skończy, więc powiem wam tylko tyle. Powijanie kurwa z mechanika.
Dawaj, za mną, za mną dawaj. Nad nami, nie? Weź to pod uwagę. No. Mogę go też zaatakować helikopterem, jakby ten. <laughs> W sensie, ja bym go sfitował helką. Dawaj, wiesz, tam gdzie zawsze skaczę. Wiesz kto. Chodź za mną, za mną chodź. Halo. No, czekaj, bo ty tam w dziurę wjechałeś? Ty jedziesz. No to czekaj na mnie. Mi się chyba trzeba kąpić, bo mnie tak pitował tam.